Dobra, jest, jesteście, super. Panowie, kamień, papier i nożyce. Trzy, cztery. Trzy, cztery. Okej, zaczyna BARTI, masz tu mikrofon, e, Misi. Masz BARTI, czterdzieści pięć jest twoje. My się budzimy, bo to Trójmiejska! O, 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 obrazki tam.
Obrazki poproszę. Dobra, wpadam, nie jestem w błędzie. Widzisz ten obrazek, to tam, gdzie kurwa nigdy nie będziesz. I to jest tak, wpadam, pojadek burzę. Conor McGregor na emeryturze. Ja pierdolę, co się dzieje. Wiadomo, że kiedy wchodzę, to jesteś jebanym gejem i ogólnie no to jesteś padalcem. Nawet Bober kurwa by ciebie tu nie wytykał palcem. Dobra, wpadam i każdy to lubi. A ty kupowałeś kurwa od niego bluzy, kurwa. Mam rozkminy, kupował bluzy, ale nie ma dziewczyny. Dobra, padam sobie, to popieprzone. Będzie w bluzy ze swoim koniem. <laughs> Hej, dobra, i tak to było. A ty jesteś kurwa zwykłą żirą.
Pięć!
O kurde, ten obrazek nie jest marny. Nie wiedziałem, że twój ojciec kiedyś był kurwa sławny.
No i przejście! Dawaj, Misi!
Yo, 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 okej, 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 okej. Mówiłeś o koniu, lecę dobrze, ziomek, tak walisz konia, powinieneś mieszkać na hipodromie. Właśnie tak, mordeczko, to jest spontany i w sumie tu wygrywam teraz czarno na białym. Właśnie tak, rozpierdalam system, a ty idioto myślałeś, że to jest Adolf Hitler. Kiedy gramy, wiadomo, że tu wchodzę, mordo, styl. Czarno na białym, mordeczko, przyda ci się gips, to jest tak, mordeczko, teraz wierz mi, na twój freestyle Hitler nie podniesie ręki, to jest tak. Ej, co jest grane, mordo, siema, a moich fanów jest tu cała rzesza. Właśnie tak, na spontanie, a ty byłeś w finale i wszystko przejebałeś. Kurwa tak, mordeczko i hip-hop, byłeś w finale, to było pomyłką. Właśnie tak, jesteś kobietą, ja jak Avi na scenie jestem poetą.
Pięć!
I w sumie, mordo, jedno wiem, nigdy cwelu się nie dorobisz A M G.
Okej, zmiana bitu i wymianki, dwie minuty po cztery wersy! Ej, jesteście tutaj! Do rączki! O, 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 o!
Wow, ej, łapy, łapy. Moi ludzie, kiedy twoi sześćdziesiątki w przedbiegu, a nie zapomniałem, nie masz kolegów. Ja byłem w stodole, tak ogarnij, ty jesteś walikoniem. Ty byłeś w stajni.
Okej, okej, okej. A ty masz tyle koni, mordeczko, kurwa, w gębie, że ewidentnie mógłbyś grać, mordo, w westernie. Nie mam kolegów, ziomki, jak się rozpierdolę, to będę sobie zbijał z nimi piątki.
Raz, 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 raz. Ja myślałem, że Chaplin to Hitler, co za suka. Gdybyś był Hitlerem, kurwa, to Gdańsk by upadł, kurwa. Cisnę łajzo, zamiast wolne to by było, kurwa, szybkie miasto.
Ej, dobra.
Hej, raz, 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 raz. Ej, dobra, tak, jadę ziomowi. Szybkie miasto, co? Liżesz dupę Kazowi? Ja pierdolę mordeczkę na spontanach. No w sumie tego mordo to nikt ci nie kazał.
Bez problemu, jesteś nikim, liżesz dupę blademu. Dobra, dobra, i kiedy wchodzę na bit pod membrany, wyszedł Selimek, status anusu wylizany.
Okej, okej, dobra, tak, kompromitujesz się ziomal, tak jak na T L F-ie bladego żona. Właśnie tak, bijam freestyle ziom, a nie kumasz taki mordo inside joke.
Ja kojarzę, co za łak, jego żona przy tobie też by nie powiedziała tak. To jest szczere, chyba żebym się spytał, czy jesteś głupim cwelem.
Ha, yo, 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 ej, ale z ciebie kurwa sztywny ziomuś, pewnie masz rany od kapisonów, kurwa tak, mordo ujmij, chcesz wygrać kapisony, nie leć w kulki.
Ja jestem sztywny jedna chwila, a ty w dupie masz co najwyżej sztywnego Kamila. Dobra, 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 ja zostaję i wygrywam tutaj finał Koluniu, a ty z nim masz romantyczny wieczór w Toruniu.
Hej, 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 hej. Dobra, tak, mordeczko, co jest ziom, boy, Toruń, podbijam dzisiaj scenę i podbijam kosmos. Właśnie tak, mordo, z wersem, ja się tu dobrze bawię, a ty jesteś wczutkęsem.
A ja jestem czutkensem, ty przez bladego jesteś biseksem. Toruń dramat, ty przez pannę Olana, nie Elana.
Yo, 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 dobra, ej, Elana, ale jesteś dzirą, mam powiedzieć, kurwo, że jesteś za Gdynią? Kurwa, tak, mordeczko, teraz ziomiks, ja rucham bladego, o chuj ci chodzi?
Uuu, jak wam podobała się ta walka? Fajnie, fajnie, fajnie widzieć, że młode talenty się rozwijają na naszej scenie, super. Dobrze, nie przedłużając, czy waszym zdaniem tą walkę wygrał Mishi? Czy może Barti? Panowie, trzy, cztery. Kurwa, dogrywka, minuta. I serio. Dobra, lecimy.
Jaka jest konwencja?
Co pisze znaczyć? Konwencja jest taka, że macie dwa, dwa obrazki, nie, trzy obrazki przez sześćdziesiąt sekund, cztery wersy po cztery, zmiana kolejności, więc Mishi, zaczynasz, daj jakąś siekierę, a my robimy hałas!
Au, au, au!
Yo, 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 yo. Ej, dobra, tak, mordeczko, lecę ziomki. Co to jest to twoje zdjęcie z Parady Równości? Właśnie tak, co jest grane, mamy wczutkę. W sumie wyglądasz, jakbyś na łbie miał perukę.
I to jest tak, wiedzą łajzo szmaty. Ty w przedszkolu nawijałeś pod takie afrotrapy. Dobra, wpada mi, to weź sprawdź to, ale pod banią raczej nie licz na afro.
Ej, dobra, tak, mordeczko, chwilkę, pod afrotrapy mogę nawijać jak mikser. Właśnie tak, co jest grane na spontanach. Zaraz wyjmuję tutaj asa z rękawa.
Ale pan kucharz upiecze tutaj prościutto, a twoja panna to robi prostitutto. Prostitutka! Efekt tego prosty w skutkach.
Yo. Yo, yo. Yo, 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 yo. Dobra, mordeczko, co jest grane Mendo, a ty w sumie tylko ruchasz takie dechy z miksywę na Geppetto. Jesteś drewniany, kurwa, ziomku. Ej, niech ojciec ci zrobi, kurwa, z tyłu otwór.
A ty jesteś taki brzydki w pizdu. Czarna jeden dziewięć osiem sześć by ci nie pokazała cycku. Dobrze wiesz, ale nie martw się, blady też.
<laughs> Hała! Bo to Trójmiejska! Zajebiście, co fajnie jest, BARTI, nie u nas, no. Wszystko ekstra, T L F się dopiero rozkręca. Panowie, nie pytam was tym razem. Trzy, cztery, BARTI wygrywa tą walkę!